Dziś powiem Wam o wielkich Polakach, którzy dołożyli swoich 5 groszy do światowej motoryzacji. Zaczniemy od Zbigniewa Mauera, który pracował w Centro Stile Alfa Romeo i brał udział w projektach 156, 164 i był współautorem prac nad sportową Alfą Romeo 8C Competizione. Kolejny będzie nieżyjący już Janusz Kaniewski, który nadawał rysy twarzy samochodom takim jak Lancia Delta, Citroen C4 Picasso, Alfa Romeo Mito, Giulietta oraz Ferrari California i 458 Italia. Rafał Trojca i Grzegorz Buchal nadzorują pracę nad dwiema fabrykami Opla. Jedną w Austrii, a drugą na Węgrzech. Tomasz Bachorski od wielu lat jest odpowiedzialny za projektowanie desek rozdzielczych w samochodach Volkswagen. Robił to m.in. Do samochodu Polo, Golf, Passat czy Touareg.